Na program zaprasza Łódzki Oddział Wojewódzki Narodowego Funduszu Zdrowia.
Do ginekologa kobieta jak często powinna chodzić?
Myślę, że przynajmniej raz w roku.
Przynajmniej raz na miesiąc.
No przynajmniej raz na pół roku.
Rak jajnika niestety jest nowotworem dosyć okrutnym, dlatego że na całym świecie kobiety zgłaszają się późno, kiedy już ten nowotwór jest bardzo zaawansowany. I właściwie operator, czy chirurg, czy też ginekolog, onkolog stoi przed dużym wyzwaniem, żeby uratować życie takiej kobiety. Mówimy o niemym zabójcy. Niemy zabójca, dlatego że objawy występują dosyć późno. Kobieta, nawet jeżeli guz jajnika występuje o średnicy dziesięciu lub więcej centymetrów, potrafi nie odczuwać żadnych objawów. Kobiety, no jest to oczywiste, że powinny zgłaszać się raz w roku na normalne badanie ginekologiczne.
Do ginekologa niepotrzebne jest skierowanie.
Ginekolog może wyczuć jajniki, może stwierdzić, czy w miednicy mniejszej nie ma powiększonych jajników, nie ma guza. Oczywiście jest teraz właściwie w każdym gabinecie dostępność badania ultrasonograficznego. Mamy również markery.
Na badania U S G waginalne i markery nowotworowe kieruje lekarz specjalista.
Rak jajnika w części przypadków jest uwarunkowany genetycznie. Jest to około dwadzieścia procent wszystkich pacjentek, które są nosicielami genu B R C A.
Narodowy Fundusz Zdrowia w ramach posiadanych środków refunduje kompleksową diagnostykę genetyczną. Jeżeli u pacjentki zachodzi konieczność wykonania badań genetycznych w kierunku raka piersi bądź jajnika, lekarz powinien skierować pacjentkę do poradni genetycznej, w której lekarz genetyk zadecyduje, jaki typ badań pacjentka powinna mieć wykonany. Narodowy Fundusz Zdrowia refunduje w ramach badań genetycznych badania genetyczne, badania cytogenetyczne molekularne, badania biochemiczne oraz enzymatyczne. Opieką poradni genetycznej może być objęta pacjentka w każdym wieku.
Geny B R C A jeden i B R C A dwa są to dwa geny odpowiedzialne za e, powstawanie e, raków e, piersi i raków jajnika. Geny te biorą udział w naprawie D N A. Jeżeli na skutek mutacji dojdzie do nieprawidłowego naprawiania D N A, w związku z tym do namnażania błędów, wówczas zaczyna uruchamiać się proces transformacji nowotworowej. Testy na B R C A jeden i B R C A dwa, na wykrywanie mutacji w tych genach, są przeznaczone głównie, głównie dla kobiet obciążonych dziedzicznie, obciążonych rodzinnie. I teraz tak, głównie pierwszy stopień pokrewieństwa i drugi stopień pokrewieństwa, czyli jeżeli chorowała czy choruje matka, jeżeli chorowała babka, jeżeli chorowała siostra, córka lub, y, siostry matki, te panie powinny sobie robić testy na obecność mutacji w genie B R C A jeden, B R C A dwa. Co najmniej powinny być trzy przypadki w rodzinie.
Leczenie raka jajnika jest bardzo dużym, bardzo dużym wyzwaniem, dlatego że wiemy, że agresywne postępowanie operacyjne daje kobietom, no, dużą szansę na przeżycie.
Operacja ta polega na rozcięciu płowok brzusznych, czyli brzucha. To jest dość duże nacięcie spod żeber aż po pępek i do spojenia łonowego, także to jest rozległe cięcie, jest dużo szwów. Pacjentka po około tygodniu wychodzi do domu, czasem już ze wszystkimi szwami usuniętymi, a czasami z częścią i na przykład na drugą część szwów wraca tutaj do nas, do kliniki.
Rak piersi jest najczęściej spotykany nowotwór złośliwy u, u kobiet. Rocznie w Polsce odnotowuje się kilkanaście tysięcy przypadków. Dawniej dotyczył kobiet w wieku okołomenopauzalnym i pomenopauzalnym. W ostatnim dwudziestoleciu ten problem coraz częściej dotyczy kobiet młodych.
Mamografia to jest badanie dla kobiet w jakim wieku?
Po trzydziestym roku życia.
No tak myślę, że między dwudziestym piątym a trzydziestym pierwszy raz tak spróbować.
Na pewno po dwudziestce można się skontrolować raz na jakiś czas.
Badanie mamograficzne rutynowo wykonuje się po pięćdziesiątym roku życia i takim programem screeningowym mają na, mającym na celu wczesne wykrycie raka sutka jest program obejmujący wszystkie panie między pięćdziesiątym a siedemdziesiątym rokiem życia. U pań starszych mamografia jest badaniem bardziej czytelnym, bardziej wiarygodnym i niejednokrotnie on jest badaniem wystarczającym. Natomiast u osób młodszych, kiedy piersi są gęste, tak zwane piersi gruczołowe, mamografia nie jest w stanie jednoznacznie w wielu przypadkach rozstrzygnąć, czy w tej piersi coś jest, czy czegoś nie ma. I wtedy takie U S G jest bezwzględnie konieczne do wykonania.
Na badanie U S G piersi oraz mammografię kieruje lekarz specjalista, czyli nie może Państwa skierować lekarz pierwszego kontaktu. Narodowy Fundusz Zdrowia refunduje badanie mammograficzne również w ramach programu profilaktyki raka piersi. Badanie takie wykonane może być raz na dwa lata. Dla kobiet w grupie wiekowej nieobjętej programem profilaktycznym badanie mammografii, ewentualnie U S G piersi wykonywane jest w ramach poradni specjalistycznej, na które skierowanie daje lekarz specjalista, onkolog, chirurg bądź ginekolog.
Na stronie Łódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia w serwisie dla pacjenta mogą Państwo uzyskać informacje, jakie są zasady korzystania z programów profilaktycznych. Mogą Państwo również znaleźć informacje, gdzie stacjonują w najbliższym tygodniu mammobusy na terenie województwa łódzkiego.
Najważniejszym badaniem, jeżeli chodzi o ocenę piersi, jest samo badanie ze strony pacjentki. Kobieta poza samobadaniem powinna wymuszać na lekarzu, właśnie ginekologu, do którego się udaje systematycznie, powinna wręcz wymuszać badanie, ocenę jej piersi. Jest tak zwany nowotwór genetyczny piersi występujący u pań, u których pojawia się mutacja określonych genów. Te panie oczywiście muszą być objęte tym badaniem profilaktycznym znacznie wcześniej.
Jest realizowany program Ministerstwa Zdrowia, program opieki nad rodzinami z wysoką dziedziczną predyspozycją do rozwoju raka piersi i raka jajników. Żeby dostać się do takiego programu, należy wypełnić ankietę. To jest jedna strona, gdzie zawarte są informacje, kto w naszej rodzinie, krewni pierwszego, drugiego stopnia, chorowali na jakie nowotwory złośliwe. Taką ankietę tutaj się składa, tą ankietę przegląda lekarz i kwalifikuje do programu, do konsultacji genetycznej. Jeżeli pacjentka zostanie zakwalifikowana do programu, w trakcie wizyty lekarskiej ma pobraną krew i oznaczone są dwa geny wysokiego ryzyka. Samo nosicielstwo mutacji w genach wysokiego ryzyka to nie choroba nowotworowa, ale pewna predyspozycja do rozwoju. Pacjentki z wykrytą taką predyspozycją są objęte specjalnymi badaniami profilaktycznymi. Pacjentki mają zagwarantowane wykonanie raz w roku rezonansu magnetycznego piersi, U S G narządu rodnego z markerem C A sto dwadzieścia pięć, ale również badań typu mammografia czy też U S G piersi. Również są pod pewną specjalistyczną opieką genetyka onkologa.
Poradnie genetyczne realizujące program Ministerstwa Zdrowia to Salve Z O S przy ulicy Andrzeja Struga trzy w Łodzi, Salve Medica przy ulicy Szparagowej dziesięć w Łodzi oraz Szpital imienia Kopernika przy ulicy Pabianickiej sześćdziesiąt dwa w Łodzi.
Pani kiedy była u ginekologa ostatnio?
A już nie pamiętam.
Ja nie byłam. Niedawno.
Rak szyjki macicy jest nowotworem, który jest bardzo łatwo wykryć we wczesnym stadium i służy temu badanie cytologiczne. Tak naprawdę jest on jednym z niewielu nowotworów kobiecych narządów rodnych, który możemy wykryć już w stadium przednowotworowym. I to jest bardzo ważne i daje wtedy stuprocentową możliwość wyleczenia takiej pacjentki. Jedyną rzeczą, która jest najważniejsza i którą pacjentka powinna dopilnować, aby uchronić się przed rakiem szyjki macicy, jest oczywiście regularne wykonywanie badania cytologicznego, czyli co trzy lata.
Narodowy Fundusz Zdrowia refunduje również badania profilaktyczne w kierunku raka szyjki macicy. Skierowane są do grupy kobiet między dwudziestym piątym a pięćdziesiątym dziewiątym rokiem życia. Badania cytologiczne mogą być wykonane również poza programem profilaktycznym raka szyjki macicy w każdej poradni ginekologicznej podczas wizyty u lekarza ginekologa.
Wojewódzki Ośrodek Koordynujący Program Cytologiczny co roku wysyła do mieszkanek województwa łódzkiego ponad dwieście tysięcy imiennych zaproszeń. W każdym zaproszeniu jest wskazany adres, gdzie pacjentka, do której jest adresowane zaproszenie, może sobie wykonać bezpłatnie badanie cytologiczne wraz z numerem telefonu do tej poradni. Jeżeli pacjentce by dana miejscowość, poradnia nie odpowiadała, może ona bez problemu wykonać sobie to badanie w pozostałych stu osiemdziesięciu placówkach, które wykonują badania w ramach programu cytologicznego. Zachęcam do wykonywania badania cytologicznego, proszę się go nie bać. Badanie nie jest zupełnie badaniem bolesnym, jest badaniem bardzo krótkim. Te kilka chwil poświęconych co trzy lata może Wam, Paniom, uratować życie.
Na program zaprasza Łódzki Oddział Wojewódzki Narodowego Funduszu Zdrowia.